Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku takie krótka informacja o tym, co do mnie przyszło ostatnio. Tak tutaj nie przypadkiem leży tutaj opona <laughs> osiem i pół cala. Gdyby ktoś był zainteresowany moją recenzją hulajnogi elektrycznej Pro dwa od Xiaomi, to proszę pisać w, w, w komentarzach, może coś zrobię, bo kupiłem sobie takie urządzenie do dojazdów do pracy. A teraz przechodzimy do do maski, można powiedzieć, szablonu do malowania drewna. Chodziło mi o coś, co jest jak, jak najbardziej zbliżone do skali jeden siedemdziesiąt dwa, ale niestety było coś takiego i tu jest, tutaj jest wygrawerowane jeden trzydzieści pięć, ale pewne rzeczy można, można użyć. Na przykład na, na trzydziestej piątce to będzie wyglądało fajnie. Nie wiem jak na siedem dwójce, bo e, może po prostu mi się to przydać przy jakichś wagonach kolejowych, które być może mm, będę robił, ale jeszcze, jeszcze zobaczę. No, bardzo cienki materiał, bardzo wiotki, trzeba ostrożnie uważać, żeby to się <laughs> nie popierdzieliło, bo tutaj są jakieś już zadziory. Może być problem z malowaniem, bo jak wiecie, taki szablon musi bardzo ściśle przylegać do, do, do elementu malowanego, żeby tutaj to dobrze wyszło. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Całość kupiona na AliExpressie. dziesięć złotych to kosztowało. Po prostu chyba jakaś tam przesyłka, bo teraz to już się wszystko, że tak powiem, skomplikuje, bo wchodzi V A T, więc nie wiem, ile, ile za to będziemy płacić. Taka informacja jeszcze tutaj, ten hub do ładowania baterii działa. Ja właśnie tutaj podładowałem. On po prostu sprawdza, jeżeli wkładamy to niebieskie, to znaczy, że jest, że jest naładowane. Tutaj z boku jest naładowane, a czerwone jest, świeci się, jak się ładuje dopiero bateria. A dzisiaj jakieś loty będę turystyczne wykonywał, więc, więc to urządzonko działa. To z takich informacji. Jeszcze z takich informacji modelarskich w Koszalinie będzie też w lipcu konkurs modelarski, więc wysypało tych konkursów i Chełmża, i Włocławek w tym roku, i Koszalin. Być może uda mi się tam dostać. O tyle z Koszalinem jest o tyle łatwiej, że już mam modele ze zeszłego roku, a Koszalin, można powiedzieć, pokrywa się troszeczkę z moim urlopem, początkiem mojego urlopu, więc kto wie, chyba że rodzinka zarządzi, że w drugi, w drugi kraniec Polski e, mam jechać, więc zobaczymy, co wyjdzie. A z drugiej strony też prośba do Was o jakieś porady. Jeśli byliście w ciekawym miejscu, ciekawym dla modelarza, gdzie na przykład so-, stoją, nie wiem, wozy pancerne, czołgi, jakieś fajne muzeum jest do zwiedzenia, to dajcie znać w komentarzach, gdzie modelarz może się wybrać, przy okazji zadowalając drugą część swojej rodziny, która nie jest za bardzo modelarska. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, takie krótkie info dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.